Wirusolog, jakby to była prawda, to bym się cieszył, mniej zakażeń i zgonów. Opóźnienie we wprowadzaniu danych. Ministerstwo Zdrowia podało w poniedziałek, że koronawirusem w ciągu doby zaraziło się dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć osób, a zmarło trzydzieści siedem chorych. Wirusolog profesor Włodzimierz Gut zasugerował, że za takie dane odpowiedzialne może być opóźnienie we wprowadzaniu danych, spowodowane długim weekendem majowym. Jakby to była prawda, to bym się ucieszył, powiedział wirusolog, profesor Włodzimierz Gut, odnosząc się do najnowszych danych Ministerstwa Zdrowia. Według niego niska liczba zachorowań i zgonów może być związana z długim weekendem majowym. Ekspert uważa, że mogło to spowodować opóźnienia we wprowadzaniu danych do systemu. Według resortu zdrowia w ciągu ostatniej doby w kraju było dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć nowych potwierdzonych zakażeń koronawirusem. Z kolei zgonów odnotowano trzydzieści siedem osób. Dopiero we wtorek i środę będą dane z tak zwanego pełnego zapisu, powiedział profesor Gut. Według eksperta po majowym weekendzie sytuacja epidemiczna może ulec zmianie. Wszystko zależeć będzie od tego, jak zachowali się ludzie, powiedział profesor Gut. Może zakażać przed wystąpieniem objawów. Ekspert przypomniał, że zdiagnozowanie koronawirusa możliwe jest dopiero kilka dni po zarażeniu. Jednak w tym czasie osoba zarażona może zakażać kolejne osoby na dzień przed wystąpieniem wyraźnych objawów. Od czwartego maja nastąpi poluzowanie obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa. Otwarte mają być między innymi sklepy w galeriach handlowych. Otwarcie to jest, zdaniem profesor Guta, reakcją na liczbę zachorowań i zgonów. Jak ona spada, to się otwiera, jak zacznie rosnąć, to zacznie się zamykać, wyjaśnił ekspert, według którego pandemia potrwa do momentu osiągnięcia takiej liczby uodpornionych osób po przechorowaniu i po zaszczepieniu, która wpłynie na współczynniki szerzenia się wirusa. Profesor Włodzimierz Gut uważa, że powinno to być około trzydzieści dwa milionów Polaków, którzy otrzymali szczepionkę. Według eksperta, nawet jeśli ogłoszony zostanie koniec pandemii, wirus pozostanie w populacji już na zawsze. Wirusolog uważa, że osoby, które nie chcą się szczepić, mogą i stanowić potencjalnie źródło zakażenia, podobnie jak na przykład dzieci czy młodzież. Według wirusologa, nikt uczciwy nie odpowie także na pytanie, czy będzie potrzebna trzecia dawka szczepionki. Według eksperta wszystko będzie zależało od tego, jak długo będzie utrzymywała się odporność po otrzymaniu pierwszych dawek. Od początku epidemii i badania potwierdziły zakażenie u dwa miliony osiemset pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć osób, z których sześćdziesiąt osiem tysięcy sto pięć zmarło.